W niedzielę w Nekli odbyło się powiatowe święto plonów. Dożynkowy orszak, który przeszedł ulicami miasta, otwierała Nekielska Orkiestra Dęta. Starostowie dożynek pokazali się w ślicznej bryczce. Nie zabrakło również rolniczych sił zbrojnych z gminy Nekla. Główna część uroczystości odbyła się w parku. Po mszy polowej rozpoczęła się część obrzędowa. Gospodarze uroczystości, starosta Dionizy Jaśniewicz i burmistrz Nekli Karol Balicki zostali porwani w tany, ponieważ trzeba było obtańczyć wieniec. Kilka minut później nastąpił kulminacyjny moment – przekazanie bochna dożynkowego chleba. Potem gospodarze rzucili się w tłum, dzieląc się z gośćmi pysznym chlebem. Obaj dożynkowi gospodarze mają różne doświadczenia związane z pracami polowymi. Obaj wywodzą się z innych pokoleń.
Koncert Nekielskiej Orkiestry Dętej,
W Krzywej Górze, tam mieliśmy najbliższą rodzinę, tylko że praca na wsi wtedy przy żniwach wyglądała zupełnie inaczej, tak? Wtedy jeszcze zbierało się zboża bezpośrednio z pól, przewoziło się na młockarnię, na młockarni odbierało się. Wykonywałem taką pracę przy odbiorze słomy, to była najcięższa praca, jaką w ogóle w życiu wykonywałem, także dokładnie wiem, na czym polegała raczej już dzisiaj historycznie praca na roli. Dzisiaj wygląda to zupełnie inaczej. Dzisiaj technika załatwia za ludzi wiele.
Jedyne prace rolne, jakie wykonywałem, to były wykopki.
który nas tutaj w tym parku gości. Na razie możemy powiedzieć tylko tyle, że jeden
To było ze szkoły wycieczka, czy gdzieś urodziny?
będzie nagrodą, a właściwie jakie będą nagrody, bo jest ich więcej.
Urodziny babcia z dziadkiem posiadali, nie wiem, może z 2 hektary ziemi, tam były ziemniaczki, także jako mały smyk uczestniczyłem.
Jest ich mnóstwo takich troszeczkę mniejszych, ale mamy również nagrody główne bardzo atrakcyjne.
Co prawda raczej chyba tylko jako dodatek, bo za bardzo byłem za mały, żeby tam jakoś pomagać.
Będzie można wyjechać na przykład na wycieczkę do czeskich Tran.
Tradycyjnie dożynki były pretekstem, aby wyróżnić najlepszych rolników. Minister rolnictwa przyznał tzw. ordery chlebowe. Z kolei starosta wrzesiński statuetki lidera powiatu oraz laur starosty. W tym roku przypadł on rolnikowi Lubomirowi Waligórze z Targowej Górki.
Na pewno troszkę zaskoczyła, no chociaż nie spodziewałem się tego, no ale bardzo miłe to jest.
Jesteśmy na dożynkach powiatowych. Proszę ocenić tegoroczne żniwa. Udane były, nieudane?
No żniwa tegoroczne były bardzo udane, tak jak się nigdy nie zdarzało. Nie wiem dlaczego, ale z braku wody, a tyle urosło, tak można powiedzieć.
W części rozrywkowej woje z Grzybowa porwali starostę dożynek Ryszarda Begiera. Ten musiał się wykupić, walcząc z najlepszym rycerzem.
Wstydu oszczędź i cięcie!
W oswobodzenie starosty został wkręcony również marszałek województwa Marek Woźniak, który musiał recytować inwokację z pana Tadeusza.
Dziś piękność Twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po Tobie. Okej?
Brawo!
Potem na scenie pojawiła się muzycznie uzdolniona młodzież. Zagrała również orkiestra Dęta z Nekli.
Były też covery popowych przebojów w wykonaniu Darii Kutkowskiej.
Jej oczy nie poznałem nigdy, nie. Głęboko w środku tam otwieram ci swój świat, otwieram wszystko to, co w sercu mam. Miałeś być.
Natomiast zespół Fingers grał ostrego brytyjskiego rocka, czym wprowadził w dobry nastrój nekielskich amatorów tańca.
Chyba tak nie miało być. Pokaż, pokaż, pokaż jak żyć. Pokaż, pokaż, pokaż jak żyć. Pokaż, pokaż, pokaż jak żyć. Pokaż.
Sporo wrażeń przyniosło rozstrzygnięcie loterii fantowej, ponieważ do wygrania były cenne nagrody: ogromny telewizor, zmywarka i laptop. Gwiazdą dożynkowego wieczoru był Stachursky. Jego koncert przyciągnął do Nekli kilka tysięcy osób. Szkoda tylko, że artystę przez cały koncert spowijał mrok.
Mojej dziewczynie z kwiatów Holandii utkany szlafrok, w którym utonie. Całkiem niezły posiłek, jaki konsumuję lubieżnie co wieczór. W ciepłych dekoracjach pokoju, przy świecach i przy koniaku, a nad sobą mam jej loki. Oh, oh, yeah.